Klub Radnych Prawa i Sprawiedliwości Rady Miejskiej w Dębicy zgłosił projekt uchwały zwalniającej firmy z 1/3 rocznej opłaty za koncesję alkoholową. Informację tą zamieścił na swoim profilu facebookowym przewodniczący Rady Miejskiej Mateusz Cebula w dniu 8 lutego o godzinie 19:30.
Uchwała zakłada zwolnienie dębickich przedsiębiorców, którzy w ramach swojej działalności sprzedają napoje alkoholowe do spożycia na miejscu, z części opłaty za korzystanie z koncesji na sprzedaż alkoholu. Dokładnie chodzi o 1/3, bo są 3 raty w roku i z jednej chcemy zwolnić za te najbliższe miesiące od lutego do maja z tej raty, którą płaci się w maju.
Projekt uchwały został złożony przez Klub Radnych PiS w poniedziałek rano 8 lutego w Biurze Rady Miejskiej.
I to jest na ten moment jedyny projekt, który w tej sprawie jest przedłożony do procedowania w Radzie Miejskiej.
Pod informacją na profilu przewodniczącego o zwolnieniu z opłaty za koncesję alkoholową wiceburmistrz Maciej Małozięć napisał, że jest to plagiat projektu uchwały przygotowanego przez burmistrza, o którym mowa na stronie miasta oraz w jutrzejszym 9 lutego wydaniu gazety Obserwator Lokalny.
Ten nasz projekt uchwały był przygotowany już początkiem lutego, dlatego zaskoczeniem dla mnie była informacja, która pojawiła się w mediach społecznościowych przewodniczącego Rady, że to Klub Radnych PiS jest inicjatorem tej uchwały. Biorąc pod uwagę, że już kilka dni wcześniej przekazaliśmy tę informację o naszym projekcie do lokalnych mediów. Natomiast w całej dyskusji uważam, że dla przedsiębiorców, którzy w ostatnim czasie mają trudności gospodarcze związane z trwającymi obostrzeniami, dzisiaj nie ma znaczenia, kto złoży projekt uchwały. Natomiast absolutnie kluczową jest wola pomocy, a jeśli ta wola jest z obydwu stron, to wierzę, że przedsiębiorcy wkrótce na tę pomoc będą mogli liczyć.
Nie wiem, dlaczego zarzuca radnym klubu PiS plagiat. Jest to poważne oskarżenie i chyba będzie musiał nas za to przeprosić, ponieważ pan burmistrz Małozięć zarzuca nam, że bazowaliśmy na artykule, który jest widoczny na stronie miasta. Problem w tym, że artykuł pan burmistrz osobiście zresztą zamieścił na stronie urzędu wieczorem w poniedziałek, a my w poniedziałek rano złożyliśmy projekt.
Wiadomość o tym, że miasto Dębica przygotowało propozycję wsparcia dla lokalnego biznesu, otrzymaliśmy od naczelnik Wydziału Promocji Moniki Rojek-Kałek we wtorek 9 lutego. Czytamy w niej, że według przygotowanego projektu uchwały przedsiębiorcy prowadzący sprzedaż napojów alkoholowych przeznaczonych do spożycia w miejscu sprzedaży zostaną zwolnieni z konieczności odprowadzania drugiej raty składki za sprzedaż alkoholu za okres 4 miesięcy.
Po rozmowach z przedsiębiorcami, z panem Piotrem Basarą i tymi publikacjami, że mają zamknięte swoje restauracje czy puby, no a podnoszą koszty, postanowiliśmy wyjść naprzeciw.
Ich oczekiwaniom. Sprawdziliśmy z Wydziałem Spraw Obywatelskich, co można zrobić i przygotowali Wydział Spraw Obywatelskich dostał polecenie przez burmistrza Małozięcia przygotowania takiego projektu uchwały, żeby można było im po prostu coś w tych ciężkich czasach ulżyć, bo mają opłaty, mają wszystko.
Ostatecznie wszyscy panowie mówią jednym głosem, że najważniejsza jest pomoc dla przedsiębiorców.
Dobrze, że jakby mamy podobny pomysł na to i chcemy przedsiębiorcom pomóc, bo pan burmistrz już 5 lat temu przedkładał projekt 7 impulsów dla wsparcia przedsiębiorczości, ani jednego nie zrealizował. Kiedy w grudniu tego roku przedłożyłem mu kilka propozycji wsparcia przedsiębiorców, tak przedświątecznie, różnych takich pomysłów, które w innych miastach zostały zastosowane, to przysłał mi taką wymijającą odpowiedź i te działania, które tam zaproponował, to nawet ich nie zrealizował.
Cieszę się, że stanowisko Klubu Radnych PiS po raz pierwszy było zgodne gdzieś z moim. I pisanie, że tam będą jakieś nowe... Ja przedstawię na jutro sesję, już mam przygotowane też kolejne projekty uchwał dla przedsiębiorców. No i też je przedstawię. A czy radni mają, czy nie mają, jak mają, to fajnie, będą zbieżne. Radni, rada jest po to, żeby przegłosować. Sprawdzą, która jest lepsza i ta pójdzie, ta, która będzie lepsza dla przedsiębiorców.
Każda inicjatywa dotycząca zminimalizowania strat ekonomicznych w związku z pandemią koronawirusa jest cenna.